Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Minecraft. I dzisiaj będziemy rozbudowywać bazę, właściwie ja będę, do poziomu siedemdziesiątego siódmego właśnie centralnej bazy. Jako poziomy rozumiem każde kolejne przedłużenie bazy w kierunku na współrzędnej Z. Tak widzicie, tutaj akurat ym, idziemy coraz bardziej w minus, że tak powiem, zbliżamy się niedługo do minusa, to znaczy nie tak niedługo, bo na tych czankach już tutaj gram od przerwami oczywiście, ale od mniej więcej dwóch lat, więc do zera mniej więcej na Z w rozbudowie tej bazy nie wiem kiedy dojdziemy, może za kolejne dwa trzy lata. Natomiast, no tak, chciałbym w dzisiejszym odcinku w końcu zamknąć kwestię rozbudowy poszczególnych pięter, przynajmniej do tego poziomu, który na razie wyznaczają tutaj te ściany boczne, a przynajmniej ta ściana boczna, bo tam chyba nie jest to równe do końca. W każdym razie poziom, który wyznacza ta tutaj ściana boczna. I tak, najtrudniejsze wydaje mi się, że chyba będzie rozbudowanie do tego poziomu bazy pięter z rezerwami magazynowymi i przede wszystkim tego piętra z centralnym magazynem, ponieważ tutaj mamy purpurowe bloki, które to purpurowe bloki no nie są tak łatwo dostępne oczywiście jak na przykład te z, po prostu ze zwykłego kamienia. Już trochę ich przygotowałem, natomiast z tego co sobie obliczyłem, to żeby jeszcze tutaj pokryć resztę, będę potrzebował co najmniej trzydzieści osiem staków, jeżeli się nie mylę. Już część mi tej farmy z tymi chorusowymi drzewkami wyrasta. Natomiast chciałbym w międzyczasie właśnie już zacząć tutaj rozbudowywać to. Myślałem tak, czy nie poczekać ewentualnie z już przygotowaniem wszystkich bloków i dopiero wtedy rozpoczęciem odcinka. Chodzi mi przynajmniej o te bloki purpurowe, bo tych kamiennych zwykłych to oczywiście może w międzyczasie zabraknąć, zobaczymy jeszcze. Natomiast stwierdziłem, że chyba jednak już zacznę to nagrywać teraz, żeby po prostu w międzyczasie już tam wyrastały kolejne te chorusowe owoce i tak dalej. Znaczy w sumie to łodygi, potem z nich są owoce. W każdym razie te chorusowe drzewka, a w międzyczasie właśnie tutaj zacznę już też coś budować, oświetlać i tak dalej. Dużą część tych pięter też jednak nagram, to znaczy nagram, nie nagram, po prostu właśnie nie nagram, jak je będę dobudowywał. Tylko wam jeszcze może tutaj w tej scenie tak pokrótce je pokażę, jak to tam z nimi powiedzmy wygląda.
Bo tak jak mówię, no tutaj jest bardzo, bardzo dużo do zrobienia. Może jeszcze tutaj dzień wyświetlę, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąty siódmy, tak jak widzicie. To się przyda, bo myślę, że będzie można potem sobie porównać, który jest dzień już po zrobieniu wszystkiego, po zakończeniu odcinka. Przy czym oczywiście też, jak to zwykle w Minecrafcie bywa, w międzyczasie też się robi zawsze różne inne rzeczy, tam z farmami i tak dalej, i tak dalej. Więc oczywiście to nie będzie... No i plus jeszcze przeważnie idę, idę spać, więc postać moja idzie spać, zawsze tam w nocy staram się jak najczęściej iść już do tego łóżka, więc też te dni się dużo bardziej skracają, a to też z tego powodu, że no chcę mieć pewność, że nie będę miał fantomów, no i przy okazji właśnie też mi się dni szybciej nabijają, nie? Pochodnie się skończyły, ok. I tak, żeby było jasne, to jest rozbudowa na razie do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu, później oczywiście to będzie wszystko, znaczy, czy oczywiście to nie wiem, może coś się stać, że przestanę grać, natomiast na dłużej bądź na stałe, natomiast no plan jest taki, że będę to dalej rozbudowywał potem też w przyszłości tej serii, tak? Tę bazę, powinienem powiedzieć chyba, tę bazę. Ale no, zobaczymy jak to będzie. Dużo mobków teraz pada, widzę, jak jestem tutaj na dole, co jest dość dziwne. Bo przecież jestem dosłownie obok tego mob grindera, no ale dobrze. Tak, gdzie tutaj brakuje światła? O, tutaj na pewno brakuje światełka. No przewiduję, że to będzie takie najdłuższe piętro, to znaczy najdłużej robione piętro, poza oczywiście rezerwami magazynowymi, no bo na rezerwach magazynowych też nie wszystkich, ale przynajmniej tych piętrach, gdzie też są poprowadzone jakieś różne linie transportowe, no to ten strop wynosi aż trzy bloki grubości. A musi tak być, żeby było odpowiednio wkomponowane te wszystkie linie transportowe oparte o wodę. To żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, no to muszą być trzy bloki. Więcej to już by była przesada, natomiast te trzy muszą być. Przy czym i tak nawet przy trzech widać po prostu później też te, te przedmioty, jeżeli się postawi szkło w odpowiednim miejscu, co zresztą też widzieliście zapewne już niejednokrotnie właśnie w rezerwach magazynowych. A to też jest fajny taki, powiedzmy, checker, żeby po prostu sprawdzać yy, ewentualne jakieś problemy z dostawą jakichś przedmiotów z jakiejś tam farmy.
Drugie piętro centralnej bazy już skończone, przynajmniej do poziomu siedemdziesiątego siódmego. No i cóż, teraz zajmę się, to znaczy w następnej kolejności zajmę się tym piętrem. Przy okazji miałem wam też pokazywać dni, żeście mogli sobie porównać, ile mniej więcej czasu mogło upłynąć. W międzyczasie faktycznie coś tam jeszcze po drodze innego robiłem, ale generalnie głównie było to związane z czekaniem na te cegły. Duża część tego czasu faktycznie można powiedzieć, że była związana po prostu z budową tego piętra, tego czasu tutaj gry, co wi-, który, który widzicie w tym mie-, momencie. Przy okazji drugą ścianę boczną też dobudowałem do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu. I tak jak możecie spojrzeć też tutaj od góry, no to mnóstwo, mnóstwo jeszcze tutaj jest też innych pięter do zrobienia. No ale cóż, chciałbym mieć tą kwestię domkniętą, chociaż pierwszy raz, że doszło do takiej sytuacji, że na danym poziomie bazy faktycznie te wszystkie piętra są do tego, do tego poziomu wykończone. A to, że w międzyczasie tam pewnie jeszcze znowu coś się zmieni, może będą jakieś przebudowy, może nawet między tymi piętrami, to już swoją drogą, ale chciałbym ten temat zamknąć chociaż, chociaż raz, żebym miał satysfakcję po prostu, że jest do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu faktycznie wszystko skończone, bo teraz tak naprawdę jakbym miał powiedzieć, do którego poziomu jest wszystko dobrze, właściwie wybudowane, to może to by był zaledwie jakiś poziom dwudziesty, biorąc pod uwagę to, że ostatnie chyba piętra, czy tam piętro rezerwy magazynowej jest bardzo skromnie rozbudowane. No to cóż, teraz porównanie. A więc pierwsze piętro centralnej bazy, tak jak widzicie, jest już skończone, przy czym zajęło mi to o wiele, o wiele więcej czasu niż się początkowo spodziewałem. I paradoksalnie wspominałem wcześniej, że najpewniej właśnie to górne piętro i ewentualnie, to znaczy na pewno rezerwy magazynowe będą rozbudowywane przez najdłuższy czas. Natomiast okazało się, że już pierwsze piętro przez te wszystkie zapasowe farmy, przez to, że tutaj przy okazji sobie stwierdziłem, że stworzę jeszcze takie miejsce, w którym potencjalnie można ewentualnie pozyskiwać szybko jakieś kwiaty albo coś. Tutaj akurat jest to na takim biomie, że chyba tylko te jakieś takie jasno-niebieskie są, nie pamiętam nawet jakie to były te kwiatki.
Jakaś orchidea niebieska. W każdym razie tutaj z tego co zauważyłem, to na tym biomie chyba tylko te wyrastają. No ale w przyszłości oczywiście też by mogły jakieś inne się też tutaj kwiatki pojawić, jak baza będzie dalej rozbudowywana na innych biomach. I początkowo myślałem, że głównie to pokryję faktycznie kwiatami, ale póki co poszedłem na łatwiznę i na szybko właśnie mączką kostną tutaj to wszystko powyrastałem. I tak na razie zostanie, albo już na, na zawsze tak zostanie. Przedłużyłem farmy, tak jak widzicie, wszystko jest już tutaj wykonane do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu centralnej bazy. I jeśli chodzi też o ewentualne dobijanie mobków z mob grindera, jak czasami jakiś tam się nie spali, a powinien, bo na przykład ma za mocną zbroję, no to teraz tutaj też mam dużo, dużo lepszy dostęp niż wcześniej, przez to, że tutaj już nie ma tej wody, tutaj wszystko osuszyłem. No i też na to osuszanie dość dużo czasu mi poszło, nie mam gąbek, a nawet jakbym miał, to nie wiem, czy bym z nich korzystał, bo suszą dość mały obszar tak naprawdę, a potem jeszcze trzeba je podgrzewać, żeby się osuszyły, więc no nie jestem pewien, czy w ogóle bym z gąbek korzystał. W każdym razie z początku tutaj na granicach, przed obecną właściwie granicą bazy postawiłem tutaj taką ścianę, powiedzmy, z piasku, żeby to łatwo było mi po prostu wysypać, no bo to jest blok grawitacyjny, jeden z nielicznych. A resztę już wypełniłem dirtem i jest to zrobione właściwie pod przyszłość, można tak powiedzieć. Ewentualnie jakbym potem znowu gdzieś tam na dole pod bazą kopał, żeby pozyskać na przykład no chociażby kamień. Jak widzicie, tutaj mam też wygodny dostęp do potencjalnie kolejnych kopalni, też do tych wykopalisk, powiedzmy, takich dość dużych, które zrobiłem wcześniej. Więc tutaj nie będzie póki co problemu, żeby pozyskać znowu kolejny kamień. Przełożę jednak rozbudowę tej bazy. Myślałem, że wszystko już tutaj dopnę w tym odcinku, ale bardzo chciałbym tutaj skończyć te wszystkie piętra do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu. Więc to sobie przełożę raczej na jeszcze następny odcinek, bo tutaj zobaczyłem w międzyczasie, że w rezerwach magazynowych no robi się troszeczkę nieciekawa sytuacja, trzeba będzie znowu tam rozbudować. Powiedzmy, że to będzie taka pierwsza część, a kolejne po prostu, czyli to będzie taka jakby mini podseria, tak, z rozbudową właśnie do tego siedemdziesiątego siódmego poziomu. To będzie taka podseria i to będzie część pierwsza i później będą jakieś tam kolejne, ale tak jak mówię, w międzyczasie też jeszcze prawdopodobnie będzie odcinek z rozbudową rezerw magazynowych też, w sensie nie chodzi o same stropy, ale jeżeli chodzi o te wszystkie linie transportowe, ich przebudowanie i, i, i tak dalej, i tak dalej, to chciałbym tutaj też w międzyczasie coś z tym nagrać, no bo jestem wręcz zmuszony, bo już się po prostu niedługo te niektóre piętra zapełnią. Na przykład to tyle, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!